Witajcie na kanale Mamma Mia. Dzisiaj jesteśmy w The Grove, czyli w takiej galerii na zewnątrz i mimo że do świąt Bożego Narodzenia jeszcze jest ponad miesiąc, to my jesteśmy w scenerii bardzo, ale to bardzo świątecznej.
Jak możecie zauważyć, oprócz tych wszystkich uroczych dekoracji świątecznych jest tu mnóstwo sklepów, restauracji, kawiarni i mamy tutaj również kino. Naszą uwagę przykuł jednak ten nowo otwarty Apple Store, największy w całej Ameryce i zobaczcie, jaki piękny.
Tak naprawdę wycieczkę, spacer po The Grove powinniśmy zacząć od tego miejsca, czyli najstarszego i najbardziej znanego Farmers Market w Los Angeles, którego symbolem, można powiedzieć ikoną, jest ta wieża z zegarem, która znajduje się tuż za nami.
Historia tego miejsca zaczęła się w 1880 roku, kiedy to dwóch panów postanowiło założyć tu farmę, gospodarstwo mleczne. Hodowali oni krowy, a z mleka robili różne przetwory. W 1900 roku zaczęli wiercić nowe studnie na wodę, ale zamiast wody dokopali się do oleju i jak możemy się domyślać, dorobili się oni majątku. W 1934 roku, pierwsi farmerzy zaczęli przyjeżdżać ze swoimi owocami i warzywami na sprzedaż na słynny róg z Fairfax i Trzeciej i tak powstał Farmers Market. Od tamtej pory kwitł tu nie tylko handel, ale i życie towarzyskie mieszkańców ówczesnego Los Angeles.
Mamy tutaj również akcent polski. Polski dyplomata, który nazywał się Michael Gaszyński, czyli Michał Gaszyński, miał tutaj na tym Farmers Market swój stragan, na którym sprzedawał sernik. Był on na tyle popularny, że przychodziły do niego przeróżne sławne osoby i przykładowo tutaj na zdjęciu mamy Marilyn Monroe, która razem z nim kroi właśnie sernik. Jeśli ktoś z Was się zastanawia, czy to był taki typowy polski sernik, to odpowiedź brzmi tak, dlatego że pan Gaszyński korzystał z przepisów swojej mamy, oczywiście Polki.
Dodam, że wiele znanych aktorów i artystów z Hollywood przychodziło tutaj na zakupy w tamtych czasach. Przyjeżdżali tutaj również prezydenci, Beatlesi czy na przykład Frank Sinatra. Także jest to niewątpliwie znane miejsce, a obecnie przy dużym szczęściu można spotkać tu kogoś sławnego w którejś z restauracji.
Zobaczmy teraz, jak wyglądają te wszystkie ozdoby i oświetlenia świąteczne w nocy. Stoimy teraz w kolejce, żeby się przejechać tym świątecznym tramwajem. Przejazd trwa kilka minut, jest darmowy, Mija będzie miała więc atrakcję i ja pewnie też. Tymczasem zobaczcie, jak tutaj jest wokół pięknie, kiedy się ściemniło.
Wyobraźcie sobie, że ta piękna choinka jest przywieziona z północnej Kalifornii, 1000 kilometrów stąd i ma 80 lat. Na jej miejsce wsadzono 10 nowych drzew, a do przystrojenia użyto 15 tysięcy światełek i 10 tysięcy baniek. Przyznajcie, że robi wrażenie.
Naszym obowiązkowym punktem, który zawsze odwiedzamy w The Grove, jest Cheesecake Factory. Jak więc Cheesecake Factory, można się domyślić, że jemy sernik. Ja ogólnie uwielbiam serniki w stylu polskim, takie, które są mocno zbite, najlepiej z rodzynkami albo z brzoskwiniami. Natomiast tutaj w Stanach polubiłam sernik właśnie o smaku tiramisu z Cheesecake Factory. Można powiedzieć, że jest to niepowtarzalny smak, takie połączenie kawy i sera, a może bardziej sernika i ciasta tiramisu. No i ja naprawdę go uwielbiam, rozpływa się w buzi. Będziemy kończyć już ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, to dajcie nam lajki, zasubskrybujcie nasz kanał. Możecie napisać pod spodem w komentarzu, czy jesteście za tak czy nie na dekoracje świąteczne już w listopadzie. Czy Wam się to podoba, czy czekacie do grudnia, tradycyjnie na przykład do Wigilii, żeby ubrać swoją choinkę. Chętnie poczytam, odpiszę na komentarze, także zachęcam, piszcie, co o tym myślicie. Tymczasem widzicie, Mija wcina sernik, ja zaraz do niej dołączę. Pozdrawiamy serdecznie, pa pa.